Cześć, nazywam się Tomek, jestem prowadzącym profil Kucharz z Kaszub. Możecie mnie zobaczyć na Facebooku, możecie zobaczyć moje filmiki na YouTube. Tak więc, co dla Was przygotowałem dzisiaj? Przygotowałem dla Was dzisiaj temat taki, który jest dla mnie, jakby to powiedzieć, bardzo znany. Myślę, że dla Was również. Będą to placki ziemniaczane. Dzisiaj pokażę Wam tylko placki ziemniaczane w nowej odsłonie, które jeszcze nie jedliście. Myślę, że bardzo się Wam spodobają i będziecie próbować naśladować moje przepisy. Tak więc zapraszam. Do przyrządzenia naszych placków będziemy potrzebować następujące produkty. Pół kilograma ziemniaków, jajko, słonecznik podprażony, do tego mamy mąkę, płatki owsiane, sezam ciemny, sezam jasny, również sprażony, do tego śmietana będzie na końcu, ewentualnie do dekoracji, kto lubi. Również będziemy używać do tego dania czosnek. Tak więc pokażę Wam teraz, jak to się robi. Zaczynamy nasze dzieło. Tak więc ziemniaki będziemy ucierać na dużych oczkach. Nie będziemy ucierać ich na małych oczkach. Tak więc pokażę Wam, jak robi się placki w zupełnie nowej odsłonie. Spójrzcie. Ucieramy placki. Gdy nasze ziemniaki już są starte, dodajemy wszystkie pozostałe składniki. Zaczniemy od jajka. Wybijamy. Wrzucamy oczywiście do kosza skorupkę. Następnie dodajemy słonecznik. Dodajemy sezam jasny. Dodajemy sezam ciemny. Dodajemy płatki. No i dajemy mąkę. Teraz wszystkie składniki musimy dobrze wymieszać. Gdy nasze składniki już są wymieszane, dodajemy na końcu czosnek. Możemy przepuścić go przez praskę, jeżeli ktoś już ma taką wprawę w rękach, może go posiekać. Ale dla mnie najlepszym wyjściem jest praska. Nie ukrywam, że nie mam wprawy w rękach, ale jest to najszybsza forma. Tak więc, gdy czosnek już mamy wymieszane, dodajemy sól do smaku. Ja lubię dużo soli, tak więc myślę, że taka ilość będzie odpowiednia. Inaczej mówiąc, łyżeczka soli, płaska łyżeczka soli.
Ok, teraz zabieramy się za smażenie. Odpalamy patelnię. Lejemy olej. Jeżeli nie jesteście pewni, czy olej jest nagrzany, możecie spróbować wrzucić mały płatek ziemniaczka. Widzicie, jeszcze w tym momencie olej jest ciut zimny, żeby wrzucić ziemniaki, inaczej mówiąc nasze placki. Tak więc za chwilę poczekajcie, będziemy wrzucać placuszki. Tak więc proszę Was bardzo, wrzucamy nasze placki. Żeby nie było tak, że placki są za cienkie, możemy ciasta dorzucić na wierzch. Ogień trochę ściszymy, żeby nie dostał takiego powera, żeby placki nam się nie zjarały. Proszę spójrzcie, jak pięknie one wyglądają, jakie końcówki ziemniaka, wyglądają naokoło. Ok, nasze placuszki widzę już przybierają kolor złocisty z drugiej strony. Już tutaj, o, spójrzcie, tutaj już się zaczynają robić. Tak więc nasze placki już mają kolor złocisty. Możemy zacząć je wykładać na talerz. Do dekoracji możemy użyć śmietany. Na wierzch możemy dać trochę szczypiorku. Proszę spójrzcie. Oto moje nowe danie. Tak oto wyglądają placki w zupełnie nowej odsłonie.